No i jeżeli macie epilepsję, to skipnijcie sobie odcinek do te... To nie ten odcinek. XD. Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku tworzymy sobie nowe Los... Gdzie tu są? Los Taco Lucky Bloki z wczorajszego Taco Admin Abuse'a. W sumie to już Wednesday Admin Abuse'a, bo teraz są Admin Abuse w środę, jakby we wtorek, ale o 24. Czyli jakby, że z wtorku na środę jest Taco Tuesday. Ale dobra, niech będzie. I co jeszcze, zanim wam tego rozpoczniemy odcinek, możecie ocenić mojego skina w komentarzu. Tak. Zgadnijcie, zgadnijcie, Jezu, dobra. Jeżeli zgadniecie cenę tego skina, to ja wam przypnę serduszko. Jeżeli będzie, jakby jeżeli będzie cena skina podobna, to dam serduszko, a jeżeli będzie cena całkowita, to przypnę komentarz z serduszkiem. Ale dobra. Co dzisiaj z Admin Abuse'a dostaliśmy? Bo praktycznie dzisiaj jest środa. Więc można powiedzieć, że co dzisiaj dostaliśmy z Admin Abuse'a. Sabi zrespił Chicleterię Barelinę dla wszystkich. Albo ona mi się zrespiła na laku, nie pamiętam. Ale chyba dla wszystkich, bo Drover też ją myjał. Więc raczej dla wszystkich. Ona zarabia 62 miliony na sekundę, 4 tu na sekundę daje. Co potem? Tu do Rebirfa mi się zrespiło. Tutaj tak. Tutaj mamy jedną tą klawiaturkę. Ja, widzowie, tą klawiaturkę usuwałem, bo nie wiedziałem, co się z nią robi. Ale widzowie, my macie teraz filmik bądź screena na ekranie, jak zrobić jak będzie admin abuse i ten 1x, 1x, 1x event, to jak zrobić rytuał. Bo to widziałem u Cricrafta, jak oni robią i spawnują tego 1x, 1x Brainrota. Czy tam 666. I jak to zrobić? Właśnie macie o teraz na ekranie za 3 sekundy, 3, 2, 1. I teraz macie na ekranie, jak ja lokuję bazę. Więc no. Więc ja, dlatego jak ktoś ma secreta, a tego nie potrzebuje, to pisać do mnie na Discordzie, na pewno link w opisie do Discorda lub na tikety piszcie. No i Po prostu, żeby na tikety wejść, wchodzicie w kanał tikety i wchodzicie w kanał pomoc. Znaczy klikacie ten przycisk pomoc i tam pisujecie chcę pomóc w odcinku, na przykład piszecie do tego tiketa i piszecie, że macie tą klawiaturkę. Bo ogólnie chcę zrobić odcinek, gdzie otwieram z widzami, robię wszystkie dostępne rytuały, jakie się uda zdobyć z brainotami, że te rytuały i wtedy jak będzie tako admin, znaczy update w sobotę, robimy jak najlepiej wszystkie te, nie? Tak jak CryptoCraft. Ale dobra, otwórzmy pierwszy Taco Los blok. I co tu wyleci? O, okej. Ej, ale ja trochę nie rozumiem, po co sami dodawał Taco Los Taco bloki, skoro są Los Lucky Blocks jest. Aby wiem, że nowe Lucky Bloki, no ale kurde, szkoda trochę. Znaczy szkoda, no. Może, no, nowe, no ale no. Dobra widzowie, a wy jeżeli chcecie wygrać te całe piętro, czyli te brainoty i te brainoty, co tutaj macie, tak, 116 milionówkę też wam rozdaję. Macie czas do soboty, do chyba 10 lub 12. Nie, sorry. Po prostu macie teraz screena na ekranie, albo macie napisane do kiedy macie czas na odebranie tego brainotów, jak się skończy loso i do kiedy jest losowanie. I jeżeli wtedy wygracie, to wchodzicie tam na tickety i odbiór, nie nagrodę. Po prostu zastanowiłem się, wiem, że zrobiłem 16 milionówkę, dropłem ją pierwszy raz w życiu, a to mi poszło, a tu też dostałem od was brainoty, ale ja mam lepsze brainoty, a chcę zrobić rebirfa, ale może komuś się wreszcie przyda to. A więc co no. A tutaj mamy w ogóle, to jest też sami, kurde, tak, Rainbow Block, Lost Block, Blood Mood. Ja myślałem, że te Blood Mood to się nie da spawnować, bo że na przykład sami nie może spawnować, a widać może. Ja myślałem po prostu, że no. Ej, widzowie, ogólnie, widzicie, mam tu niby ten indeks zrobiony, ale Kurde, nie wiem, czy nie po prostu wiem. <clears throat> Zrobię tak, widzowie, że na mulciaku, widzowie, jeżeli chcecie mi pomóc zdobyć tą Aquantis bazę, to piszcie do mnie na Discordzie, jeżeli chcecie mi pomóc ją zdobyć, albo po prostu jak będę miał live'a, to piszcie, że chcecie dać. Tylko proszę, nie skamujcie, bo ja was blokuję, a jak już zablokuję, to was nie odblokuję i no. Ogólnie, czemu ja chcę na mulciaku? Na mulciaku też chcę, bo tam mam normalną taką brzydką bazę. A poza tym tutaj jest moja pierwsza baza halloweenowa. Wiem, że po Halloween jest, ale to jest moja pierwsza i wiecie, pamiątka zostaje w serduchu i tak. A więc co, no. Dobra. Ja już nie beblą, otwieramy. Dobra, co tu otworzyć by sobie? Może otwórzmy to i tego. A te w ogóle patrzcie. Dobra, zobaczmy, co mi wyleci. A, gówno. Patrzcie, wyfarmiłem takiego Los Lucky Blocka z Dianem. Znaczy z trade'em. La Cucaracha. To jest chyba Glitchet. Nyan i Taco. Szkoda, że tutaj nie poszło, bo by tą barelinę wam rozdał. Ale i tak jest git. Kurde. Sprzedaję to. Gówno. Gówno mi poleciało. Dobra. I cyk! Co? Co? Kurde. Myślałem, że mi już 6-7 poleciał. Kurde. Myślałem, że... Ej, serio, myślałem, że 6-7 mi już poleciał. To zawsze tak troluje. Kurde. No kur... Czebele. Ej, 30 milionów. Dobra, zostawiam sobie to. Dobra, to i Lucky Block Secret na koniec. Jeden... Dobra, zostawię też w sumie. Dlaczego w ogóle rozdaję wam tutaj te brainoty? Czekajcie, mama. <laughs> Jezus. Dobra. Aha.
No i zapomniałem przez mamę. Kurde, mama. <laughs> A, czemu rozdaję brainoty, co miały być dlatego? Dla Kamila, czy, sorry, Kamila, nie, Dawida, sorry, Dawid. <laughs> Dla Dawida. Ogólnie Dawid nie odebrał, a to było, że tam było 5 milionów chyba i te 7 milionów dorzuciłem i te 3 miliony i te 4 miliony i te chyba 2 miliony jeszcze mu dorzuciłem. I nie odebrał, bo no, ja mu napisałem, niech tworzy, tylko to ma czas. Nie, nie napisał, nie odebrał, to mu mówię, już trudno, to trudno, przypada i rozdaję wam na Discordzie. A poza tym, no, poza tym nie chciałem, nie chce mi się tego bardziej trzymać, jak ja mam zrobić tak, rebirth kliknąć i to ma się skasować, nie? Dobra. Rainbow, błagam, błagam, zamykam oczy. I trzymam kciuki, kurde. 2-3 miliona. 36 milionów. A, wolałem coś lepszego, ale niech będzie. Dobra, Plunder mod, oddaj, oddaj. Kurde! No i co, widzowie, ostatni lucky block praktycznie. Że z tych lost, że z tych adminowych. A idź panu w... No. Cztery moje litery. No i co? Otwieramy. Było, błagam, błagam, kciuki, kciuki, kciuk. O, myślałem, że spaghetti mi poleciał. Noż nie, najgorszy opening. Już, no, już nawet no, mówić już nie umiem, kurde mać. No ale dobra, widzowie, no co? Nic nie poleciało. Losowanie macie na Discordzie, link w opisie. Na odcinku wam nic nie rozdam, bo nie mam z czego. Chyba że dobra. Chyba że... Albo w sumie nie. Bo to w sumie... To już za dużo by było dla was. Nope, sorry. Macie i tak w sumie ile? 16... 21... 25... 33...
44 miliony macie łącznie w tych brainotach, jak dobrze policzyłem. A więc to widzowie, no. Lecimy chyba na koniec odcinka, no. A więc co widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie i co? Dzięki za oglądanie i elo! Do zobaczenia. Zostawcie suba, łapkę w górę, żeby wygrać tamte a, musicie, żeby wygrać te brainoty u góry, musicie zostawić komentarz. A dajmy W update Steal a Brainrot. W update Steal a Brainrot, wszystko razem i spacja i nick tego. Ogólnie macie napisane z tego W update Steal a Brainrot myślnik wasz nick z Robloxa. Po prostu tak niech będzie. I to, ja wam dziękuję za oglądanie i elo. Wreszcie koniec dla tych nubów.
Siemano widzowie! <coughs> Kurde, muszę trochę głos poprawić. A teraz lepiej! Siemano!
Pewnie się zastanawiacie, kim jestem.
To jestem kuzynem kapibary i wkradłem mu się na konto.
Wkradłem mu się na konto
z ten nubskowy, z Lucky Blokami. Otwórzmy sobie Lucky Blocka. Ja jestem nubem, więc nie wiem, co mam sprzedawać, a co nie. O, chyba sprzedam to, bo to jest nubskie. O, a to jest fajne.
Byłem wczoraj na Admin Abuse i dostałem spoki doka.
O, Elekko! To to sprzedaję, bo to jest najlepsze.
Multi pewnie się będzie ze mnie śmiał,
a ja chcę nagrywać odcinki.
Ba!
Ha, ha, ha. Siul, siul, siul. Okej. Sprzedaję go. To też. Co tu jeszcze mamy? Dobra, otwieram wszystko. Nawet nie wiem, czy to się nagrywa, ale chyba tak. Dobra, i lecimy na górę. Bum.
Jakby
wydać Robuxy kapibarze, ja kupiłem brainroty jemu za pieniądze ostatnio. <laughs> Może by tak zrobić znowu. Napiszcie w komentarzu, czy tak zrobić. Ale fajne, fajne brainroty. Dobra, ja uciekam, bo kapibara!
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Znowu grasz na moim komputerze, no jeszcze na moim drugim koncie! To miał być secret do odcinka, no kurde ci zaraz pacnę! Oczywiście go nie pacnę, ale kurde, widzowie, wkurzył mnie. I co on tu zrobił? Kurde, muszę to zobaczyć. Czy... Ja pierdolę. Czy on usunął te brainoty, te najlepsze moje z Spoki Lucky blokami? Ja to miałem sprzedać i kupić lepsze lawa z brainoty. No nie! Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie, jelo, a ja lecę tego, do niego, kurde.
Ha, ha, ha.
Kapibara zasłużył. Ha, ha, ha. Ha, ha.